W niedzielę drugiego czerwca odwiedziliśmy targi terrarystyczne i botaniczne Dragon Expo w Tychach. Impreza odbywała się na Stadionie Zimowym, czyli na lodowisku w Tychach. Ostatni raz byłem w tym miejscu na łyżwach ponad dwadzieścia lat temu, więc fajnie było tam wrócić. Jechaliśmy głównie z nastawieniem na kupno małych żółwi wodnych do naszego nowo założonego akwarium w altanie. Mój siedmioletni chrześniak chce sobie sprawić do pokoju króliczka, więc pomyśleliśmy, że może tam też się uda go nabyć. Po wejściu na miejsce, powiem szczerze, byłem zaskoczony niestety negatywnie. Spodziewałem się, że będzie nam tego dużo więcej. Czasami zdarza mi się odwiedzić giełdę w Ostrawie i tam jest tego naprawdę wszystkiego dużo. Tutaj w porównaniu do Ostrawy było tego malutko. Targi były podzielone na dwie części. W jednej były różnego rodzaju gady, płazy i inne zwierzęta, w drugiej natomiast można było nabyć przede wszystkim kamienie. Powiem szczerze, że dobrze, że te kamienie były, bo inaczej po dziesięciu minutach można było kończyć wizytę. Porobiłem na miejscu parę przebitek, które w sumie cały czas oglądacie. Kilka razy zostałem upomniany przez wystawców, że mam nie nagrywać. Trochę to dla mnie dziwne, bo przecież jeżeli jakieś zdjęcia czy wideo z tego wydarzenia trafią do sieci, to uważam, że będzie to tylko i wyłącznie reklama, czyli coś na plus dla tych ludzi. Może jednak się mylę. Z ciekawostek na targach była również wróżka. Nie wiem w sumie, jak to skomentować. Ciekawe. Reasumując, prócz paru zabawkowych zwierząt dla dzieci, to nic nie kupiliśmy. Na szczęście wyjazd nie był całkowicie nieudany, bo zajechaliśmy na giełdę kwiatową i kupiliśmy sobie parę kwiatów na poprawę humoru. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach.